Szanowni Państwo, dwa tysiące dwudziesty rok upłynął w grupie Mlekovita pod znakiem nowości i innowacji. Pomimo pandemii miniony rok był dla nas rekordowy, bo zakończony najwyższymi obrotami w historii działania naszej spółdzielni w wysokości ponad pięć i sześć dziesiątych miliarda polskich złotych. Rekordowy był również eksport, który osiągnął wartość jeden i sześć dziesiątych miliarda złotych. Skala naszego działania wzrosła pod każdym względem, a więc mamy większy skup mleka, większą produkcję i sprzedaż. Dzięki skutecznej strategii, wysokiej jakości naszych produktów, dokonywanym inwestycjom i rosnącemu eksportowi nasza firma dynamicznie się rozwija, umacniając się na pozycji lidera branży w Europie Środkowo-Wschodniej. Ważnym krokiem w rozwoju firmy było uruchomienie w ubiegłym roku nowego kanału sprzedaży. W dobie pandemii konsumenci nie tylko chętniej wybierają bezpieczne zakupy w sieci, ale wielu z nich, przebywając na kwarantannie, nie może dokonać niezbędnych codziennych zakupów w tradycyjnej formie. Wychodząc naprzeciw ich potrzebom, Mlekovita uruchomiła dwa sklepy internetowe S B A kropka com kropka P L z artykułami o wysokiej zawartości białka i mlekowitka kropka P L, oferując szeroki asortyment produktów mleczarskich marki Mlekovita oraz szereg innych produktów spożywczych i przemysłowych. Jako jedyni oferujemy możliwości dostawy i zamówienia w każdy zakątek naszego dużego kraju. Mlekovita oferuje konsumentom najwyższej jakości wyroby mleczarskie, najszerszy wybór nabiału w Polsce i w Europie. Portfolio firmy liczy już ponad tysiąc produktów, od mleka, masła czy serów, przez śmietanki i produkty fermentowane, po przekąski i desery, produkty bio i bez laktozy, czy produkty z kategorii fitness i sportu. W asortymencie posiadamy produkty unikalne, jedyne lub pierwsze na rynku. Jako pierwsza firma w Polsce rozpoczęliśmy produkcję masła klarowanego, sera cheddar W P C osiemdziesiąt w kilkunastu wariantach smakowych, a jako pierwsi i dotąd jedyni w kraju batoników twarogowych na linii Miamu, które jako zdrowa i wartościowa przekąska z powodzeniem zastępuje tradycyjne słodycze. Jako jedyni na Podlasiu produkujemy lody na skalę przemysłową. Zaproponowaliśmy konsumentom także między innymi kajmak kuchmistrza, czyli gęstą kremową masę krówkową oraz kolejne jogurty bez laktozy w linii Polski.
W ubiegłym roku wprowadziliśmy do naszego asortymentu ponad trzydzieści nowych produktów, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym dla wielbicieli mlecznych specjałów marki Mlekovita planujemy dalsze rozszerzanie i rozwijanie asortymentu, między innymi o kawy z mlekiem i naturalne mleczne lody. Skutecznie umacniamy markę Mlekovita zarówno na rynku krajowym, jak i zagranicznym, tak aby była kojarzona wyłącznie z produktami najwyższej jakości, no i oczywiście rozpoznawalna. Na eksport wysyłamy codziennie średnio sto pięćdziesiąt kontenerów z produktami. Co miesiąc na rynek krajowy i zagraniczny trafia sześćdziesiąt milionów litrów mleka spożywczego, osiem tysięcy ton serów, sześć tysięcy ton masła i dziesięć tysięcy ton proszków mlecznych. Nasze rekordowe wyniki to rezultat codziennej pracy pięciu tysięcy wykwalifikowanych pracowników przy ponad stu osiemdziesięciu liniach produkcyjnych w dwudziestu jeden zakładach produkcyjnych, w których przetwarzany jest ponad osiem milionów litrów mleka najlepszego dostarczonego przez piętnaście tysięcy polskich rolników. Dzięki ich codziennym wysiłkom ponad tysiąc produktów mlecznych wytwarzanych w zakładach Mlekovity znany jest nie tylko na stołach naszego kraju, ale i w stu sześćdziesięciu siedmiu krajach świata. Stawiamy na konsekwentny rozwój i innowacje, których oczekują konsumenci. Miniony rok to dla Mlekovity czas wielkich inwestycji w rozwoju bazy technicznej, technologicznej i produktowej, na które w dwa tysiące dwudziestym roku firma przeznaczyła sto milionów złotych. Jako pierwsza i dotąd jedyna firma w Polsce rozpoczęliśmy produkcję batoników twarogowych marki Miamu w naszym zakładzie w Pilicy. Obecnie dostępne są już w sześciu smakach: truskawkowym, waniliowym, czekoladowym, kokosowym, wiśniowym czy orzecha laskowego. Ważne jest, że w naszej strategii nie może być nawet jednego dnia zmarnowanego. Z kolei w oddziale w Świeciu ruszyła linia do produkcji mleka zagęszczonego w tubkach pod marką Wypasione i masy krówkowej pod marką Kajmak Kuchmistrza. Kontynuowaliśmy także pracę nad rozwojem linii produktów funkcjonalnych, w tym bez laktozy, rozszerzając ją między innymi o jogurt polski bez laktozy w dwóch wariantach smakowych, gruszka i truskawka w kubku sto pięćdziesiąt gram. Na rynku pojawiły się również jogurty pitne Dar Pure o tak zwanym prostym składzie, bez dodatku cukrów i bez laktozy. Jako lider innowacji realizujemy również kolejny projekt biznesowy, wychodząc naprzeciw potrzebom klientów, którzy oczekują wciąż nowych produktów. We współpracy z firmą C P F Poland S A z grupy Superdrop przygotowaliśmy nową linię dań gotowych Bistro Minutka. Linia dań gotowych Bistro Minutka otwierają paluszki serowe w chrupiącej pań-, panierce. To produkt mrożony, który można szybko przygotować na patelni, w piekarniku lub we frytkownicy, obejmującą paluszki serowe w chrupiącej panierce, łagodnej lub pikantnej. To doskonała propozycja na szybką przekąskę serową, na ciepło i odpowiedź na potrzeby konsumentów poszukujących produktów, które można przygotować w przysłowiową minutkę. Pomimo pandemii procesy inwestycyjne toczą się w normalnym tempie. Obecnie powstają dwa bardzo duże inwestycje. To jest fabryka serów w Białej Podlaskiej oraz największy magazyn logistyczny w polskim mleczarstwie o powierzchni jednego hektara. W rekordowym dla siebie pod względem przychodów w minionym roku Mlekovita konsekwentnie rozwijała kategorię serów, ważnego elementu codziennej diety. Ser to trzecia najbardziej wartościowa kategoria spożywcza w Polsce i jej sprzedaż cały czas dynamicznie rośnie, pomimo że spożywamy dwa razy mniej średnio na jedną osobę niż Grecy. Grupa Mlekovita oferuje najszerszy asortyment serów na rynku, między innymi sery twarde, półtwarde, miękkie, typu holenderskiego, szwajcarskiego, angielskiego, sery pleśniowe, topione, wędzone, sery miękkie solankowe, sery mozzarella i mascarpone oraz twarogi i twarożki. Łączna produkcja serów w zakładzie Grupy Mlekovita wyniosła sto dwadzieścia tysięcy ton. W kat-, w tej kategorii wprowadziliśmy w ubiegłym roku kolejne nowości. Są to cheddar w wiórkach i w plasterkach, górskie specjały, warkocze serowe, diamenty konesera, ser długo dojrzewający, mocarski old, salatos, ser sałatkowy typu bałkańskiego. E, trzeba stale się rozwijać, dlatego w Mlekovicie nieustannie pracujemy nad rozszerzeniem naszego asortymentu, aby móc oferować konsumentom nie tylko kolejne warianty smakowe topowych produktów, ale także nowości produktowe. Oczywiście z czasem myślimy też, żeby, e, produkować produkty, e, medyczne. Natomiast efektem starań prośrodowiskowych Mlekovity jest rozwój asortymentu w także dynamicznie rozwijającej się na rynku kategorii produktów ekologicznych. W portfolio naszej firmy znaleźć można już kilkanaście produktów z unijnym logo rolnictwa ekologicznego. Potwierdza ono, że oznaczone nim produkty pochodzą z surowca, z gospodarstwa ekologicznego, które spełnia określone wymogi, między innymi nie używa środków chemicznych, sztucznych nawozów i pasz. W linii bioekologiczne oferujemy między innymi mleko świeże, mleko U H T, masło, jogurty naturalne, kefiry e, oraz sery. No, najważniejsze to jest troska o naszego konsumenta i, i przyjaźnie e, dbanie o środowisko naturalne. Nie spoczywamy na laurach i wciąż podnosimy sobie poprzeczkę. Dzięki wszystkim prowadzonym inwestycjom oraz najwyższej jakości produktom wychodzimy naprzeciw ciągle zwiększającego się oczekiwania konsumentów, nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Nie spoczywamy na laurach i wciąż podnosimy sobie poprzeczkę. Dzięki wszystkim prowadzonym inwestycjom, dzięki doskonaleniu się w jakości produkowanych wyrobów, e, wychodzimy naprzeciw ciągle zwiększającym się oczekiwaniom konsumentów, nie tylko w Polsce, ale i na świecie.